Siemanko, mamy dzisiaj sobotę, 6 czerwca. No i jak ostatnimi czasy, strasznie monotematycznie, znowu będzie Claas.
Dokładnie, no trzeba, przychodziły nam części, przyszedł pas od młocarni. Trzeba się brać za składanie, nie ma na co czekać, czas ucieka. Popołudniami codziennie się coś robi, ale nie zawsze jest czas coś nagrać, więc dzisiaj nagrywamy. Pokażemy wam, jak się składa po prostu to wszystko. Pokazaliśmy, jak się rozbiera, teraz pokażemy, jak się składa. Miejmy nadzieję, że składanie pójdzie szybciej niż rozbieranie i żadna część nie zostanie.
<laughs> No, może tak źle nie będzie. Na tygodniu za bardzo czasu nie było na robotę popołudniami, a i czekaliśmy na ten pas, bo to głównie nas trzymało. Także nic nie za bardzo nie robiliśmy, tam jakieś pierdoły kosmetyczne, także za bardzo nie było też co pokazać. No dzisiaj pas mamy już, wczoraj odebraliśmy ze sklepu. No i co? No i co? Bierzemy się za robotę, co tam jeszcze? Wymontowane zostały 3 tam przewody olejowe od hydrauliki, bo okazało się, że tam są już troszkę poprzecierane. Jeszcze się nie lało, jeszcze nie strzelały, ale lepiej wymienić teraz niż żniwa stać na polu i się wkurzać, że coś robota nie idzie.
Zresztą to one biegną koło silnika, więc weź tam później wejdź i to wymień, jak będzie silnik rozgrzany.
No, w polu jakby się zepsuło, to trzeba co najmniej 3 godziny poczekać, żeby to wszystko ostygło i dopiero brać się za robotę. A teraz na spokojnie sobie wymienimy i będzie już z głowy przynajmniej jedna potencjalna usterka będzie usunięta. Dobra, bierzemy się do roboty, pokażemy wam, co tam dalej działamy. Co do wymontowanych przewodów, no to tak, jeden tutaj jest od zasilania, tudzież powrotu siłownika od rury do wysypu. Był na zagięciu już lekko przytarty, też się powoli zaczynało pocić, więc do zakucia nowy przewód. Kolejny przewód, no to tutaj przy pompie hydraulicznej. Tam były dwa wyciągnięte, jeden to było zasilanie od zbiornika, a drugie po prostu wyjście z pompy hydraulicznej. Także tam dość spore ciśnienie, więc też już był po prostu druty już powoli zaczynały wychodzić na wierzch, więc też zdecydowaliśmy się, że wymieniamy teraz, a nie czekamy do ostatniej chwili. Dobra, my tu bierzemy się za składanie. Tutaj jest wszystko porozbierane i będziemy zakładali pas no, na młocarnię, znaczy do napędu młocarni odrzutnika. Pas zamówiliśmy Continentala, zaraz wam pokażę, gdzieś tutaj go mam. O właśnie, tutaj jest pas Continentala.
Najdroższy jaki był, o, ale made in Korea. Co tam? Droższego nie było. Jakiś z końcówką F tutaj w sklepie nam mówili, że wzmacniany, więc powinien podziałać wiele lat. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, no ale jeżeli jest jak wzmacniany, to powinno być dobrze. Tak samo jeszcze przyszły tutaj tulejeczki, które są tutaj po prostu na tym kole, co jest naciąg od pasu do tego właśnie napędu
Mocarni.
mocarni, odrzutnika.
Mocarni.
Też nowe tulejeczki, bo tutaj już troszkę luz był i przez to może tamten stary pas po prostu wyzionął ducha. Także zaczynamy od założenia tulejeczek i po prostu będziemy po kolei wszystko składali powolutku, dokładnie, żeby to wszystko chciało działać. No to tak, nowe tulejeczki wprasowane. Wcale nie było to tak łatwo. Trzeba było i madłem, i deseczką, ale powolutku, delikatnie i powchodziły na swoje miejsce. Zobaczymy po założeniu, czy luz się skasuje, czy dalej to nic nie zmieni. Teraz zakładamy tutaj koło, które służy do napinania i ciśniemy dalej. No, roboty się troszeczkę do przodu posunęły. Pas mamy już tutaj ten poczwórny założony, napinacz założony, wszystko dokręcone.
Jeszcze tylko płozy zostało założyć, ale to...
Tak, płozy tutaj ślizgi, które ten pasek będą trzymały, żeby po wyłączeniu on się nie zsuwał w żadną stronę. No ale to już zaraz, teraz będziemy teraz to po kolei zakładać, powolutku szli do przodu. Pas jest na długość dobry, nawet nie trzeba będzie za bardzo regulować tej siły naciągu, bo jest tak jak należy. Bo wiadomo, za luźny być nie może, bo będzie nam młocarnia stawać w polu. A jak stanie, no to wiadomo, że chwilę zajmie, żeby to wszystko odblokować. No, także tutaj już ten pas założony i ciśniemy dalej, zakładamy kolejne pasy. Prace powolutku idą do przodu. Już tutaj pasek od wysypu założony, napinacz złożony, naciągnięty, ślizg też założony. Teraz zakładamy ślizgi na dole, na pas ten poczwórny, który był wymieniany. No i co zostało? Tutaj tak, pasek od napędu pompy hydraulicznej, pasek do hydrostatu i pasek od klimatyzacji. I tutaj jest wszystko zrobione już z tej strony, także powolutku zbliżamy się do końca.
No to wszystko dzisiaj już tutaj poskładane, każdy pas założony. Czekamy tylko jeszcze na przewody tutaj hydrauliczne ze sklepu, bo jeszcze nie dzwonili, że już są gotowe. Murano zostawiliśmy, żeby nie czekać, bo była kolejka, także mają zadzwonić, jak będą gotowe. A tutaj no to co? Tutaj już wszystko poskładane. Wygląda, że jest ok i co? No to na tą chwilę fajrant, bo co? Co będziemy dalej robić, jak tutaj czekamy na części, bo tam jeszcze pozamawialiśmy z tyłu gumy, które tam są z boku do uszczelnienia podsiewacza, bo już były też troszkę sfatygowane, żeby tam nikt się nigdzie nie sypało. No i co? No i dzisiaj chyba tylko tyle. No już więcej nie będziemy dzisiaj za bardzo tykali się, bo ani nie mamy części, ani tutaj właśnie te przewody jeszcze nie są gotowe. I co? I co? No i dzisiaj tyle już. Także
Krótka sobota, ale intensywna. Co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy. W poniedziałek, jak dzisiaj nie będzie przewodów, no to będą w poniedziałek je pozakładamy. No i będziemy szli dalej z tym, co tam gdzieś tam do zrobienia jest. Będziemy patrzyli, co jeszcze trzeba ogarnąć i tyle, no co tu dużo mówić. Trzeba przejrzeć dokładnie, żeby to chciało działać wszystko tak jak trzeba.
najwięcej w sumie tutaj mieliśmy problemu, żeby to wszystko poskładać, to przysporzyła nam sprężyna, która tam jest przy kole od naciągu od pasa idącego do hydrostata, bo naprawdę ciężko ją było założyć. Trzeba było wykonać specjalistyczne narzędzie do tego, które wyglądało, zaraz tutaj pokażemy, jak wyglądało. O, wyglądało tak, kawałek po prostu listewki nacięty i dopiero z wykorzystaniem tego specjalistycznego narzędzia udało się tą sprężynę założyć, ten naciągacz, bo naprawdę nie wiem, w jak inny sposób to można by było, a już w ogóle rozbierając tą sprężynę, rozkręcając na dwie części, to później to według mnie to jest nie do złożenia, bo tej sprężyny nie da się tak ścisnąć rękami bez żadnych tam specjalistycznych przyrządów. Także, no to co? Dzisiaj kończymy pracę.
Sobota, trzeba odpoczywać teraz.
Sobota, godzina prawie 16. I co? No wystarczy na dzisiaj, trzeba powoli weekendować. Tutaj prace już powoli przybiegają do końca, już praktycznie mamy tylko składanie, już żadnego rozbierania. Więc sądzę, że do końca przyszłego tygodnia kombajn będzie już tutaj według nas gotowy. No jeszcze tam wiadomo się go włączy, pochodzi chwilę, zobaczymy, czy tam się nic gdzieś nie będzie działo. No i jak będzie gotowy, to podpinać header i czekać na żniwa. No oczywiście jeszcze wymiana oleju, ale to już w każdym kombajnie przed sezonem każdy to robi, więc tego praktycznie nie trzeba wymieniać, bo to jest normalne. Dobra, to na razie, cześć.
Miało już dzisiaj nie być nic robione, ale jeszcze z bratem zawzięliśmy się, bo za bardzo hamulców nie było, raczej w ogóle nie było hamulców w Claasie, więc się zawzięliśmy i co zrobiliśmy? Wyciągnęliśmy zaciski hamulcowe, bo tutaj są hamulce na tarczach i klockach, jak w samochodzie. Sami się trochę zdziwiliśmy, że tak to jest rozwiązane, ale no w sumie bardzo dobrze. Na pewno jest to skuteczniejsze i lepsze niż bębny. Ale jak widać tutaj niestety klocki już skończyły się dawno. W drugim jeszcze trochę jest, ale no niestety trzeba będzie to zreanimować, założyć nowe klocki, zobaczyć, jaka tam jest sytuacja z tłoczkami. No i mamy nadzieję, że zacznie się to działać. Oprócz tutaj zacisków jeszcze trzeba też pompki hamulcowe powymieniać, gdyż też ciekną. Także gruntowny remont hamulców też się szykuje. No ale bez hamulców jeździć to trochę słabo. No dowiedzieliśmy się, że nie ma hamulców. Pan nas uświadomił przy odbiorze kombajnu. Jak ruszaliśmy w drogę, to się zapytał, czy mówił, czy mówił nam o tym, że nie ma hamulców. No to było lekkie zdziwko, no ale udało się bezpiecznie przyjechać. Całe szczęście z hydrostatem. Hamulce nie są takie niezbędne, bo się hamuje tutaj hydrostatem. No ale mimo wszystko lepiej, żeby były, bo nigdy nie wiadomo, jaka jest sytuacja awaryjna. I nie wiadomo, co się może zdarzyć, także lepiej, żeby były. No i będziemy starali się je zrobić. Dobra, to już dzisiaj na tyle. Także spokojnego weekendu. Na razie, cześć.